I want to return home and start all over. I need help.
Chcesz wrócić do swojego kraju? I O M może Ci pomóc. Działanie współfinansowane z Europejskiego Funduszu Powrotów Imigrantów.
Я хочу повернутися додому. Втратила роботу і не можу знайти нову.
Chcesz wrócić do swojego kraju? I O M może Ci pomóc. Działanie współfinansowane z Europejskiego Funduszu Powrotów Imigrantów.
I want to return home. I miss my family. But the flight home is very expensive.
Chcesz wrócić do swojego kraju? I O M może Ci pomóc. Działanie współfinansowane z Europejskiego Funduszu Powrotów Imigrantów.
Tôi muốn trở về Tổ quốc tôi. Giấy phép cư trú của tôi không được gia hạn.
Chcesz wrócić do swojego kraju? I O M może Ci pomóc. Działanie współfinansowane z Europejskiego Funduszu Powrotów Imigrantów.